A tak chodź do tańca. I raz, dwa, raz, dwa, trzy! No, ej, ej, ej! Nic się nie... Łapki w górę zaraz!
A z nami trener naszej drużyny, Arek Grzelak. Arek, no co trzeba przyznać, mecz był bardzo dobry, bardzo wyrównany, bardzo szarpany, bardzo rwany, zacięty. Jak myślisz, co zadecydowało o tym, że to jednak Jastrzębie no, zgarnia dzisiaj 3 punkty i wygrało ten mecz?
Na pewno bardzo fajnie zaczęliśmy całe spotkanie, wygraliśmy seta 29-27 pierwszego na przewagi. Powiem tak, takie mecze czasami się zdarzają, bo oni wrócili, można powiedzieć, z Grecji dzień, można powiedzieć, dzień wcześniej. My gramy co 2-3 dni mecze teraz, taki mamy okres napięty i po prostu którejś z drużyn mogła ta noga przysłowiowa z gazu spaść. Niestety to byliśmy my dzisiaj. No i Jastrzębie wygrywa tak naprawdę całą Plus Ligę, sezon zasadniczy. Gratulacje dla nich, a dla nas po prostu nic się nie dzieje. My wiemy, co mamy robić. Następny mecz już w środę. W poniedziałek wylatujemy do Włoch i tyle. Zapominam, po prostu to jest historia dla nas i nic się nie stało.
No właśnie, czy nie jest trochę też tak, że w związku z tym, że przed nami mecz pucharowy, który jest no dość ciekawą przygodą, dość atrakcyjną przygodą przede wszystkim, też nie zaważył, że troszeczkę mentalnie, no daliśmy sobie troszeczkę spokoju z tym meczem, jak myślisz?
Nie, nie, i to są sportowcy w 100%, także ja, jeżeli jest okazja, to zgarniamy 3 punkty i tyle. Po prostu dzisiaj Jastrzębie było lepszą drużyną. Bardzo ciężki pierwszy set na przewagi i tak dalej. Nigdy nie ma takiego meczu, można powiedzieć, że odpuszczamy coś w tym stylu. Po prostu dzisiaj dzień mieli lepsi Jastrzębianie i tyle. Musimy wyciągnąć wnioski, przygotować się do pucharu, który będzie w następnych tygodniach.
No właśnie, a jakieś szczególne przygotowania przed wylotem do Włoch? Jakiś szczególny system macie przygotowań, czy po prostu odpoczynek jedziecie, bo no stawka jest fajna, przygoda ciekawa.
No stawka duża, na pewno mamy dobry wynik w zanadrzu. Jutro będziemy odpoczywać, ten jeden dzień nam się każdemu i sztabowi, i zawodnikom, tutaj Janek podsłuchuje, się przyda na pewno. We wtorek już będziemy trenowali, można powiedzieć w poniedziałek jeszcze u siebie, wylot w poniedziałek i tak to będzie wyglądało. Takie kolejne dni po prostu. Skupiamy się na pucharach w tym momencie.
Okej, to my dziękujemy Wam za super emocje, za świetny mecz, naprawdę wynik nie do końca odzwierciedla to, co się działo na boisku, bo to było naprawdę mecz. Hit kolejki, myślę, że przez duże H. Dzięki wielkie.
Dokładnie, dziękuję. Do zobaczenia.
A przed naszym mikrofonem nasz weteran, lubelski weteran Jakub Wachnik. Jakub, czy zgodzisz się na test Lubelaka?
Na test Lubelaka? O kurczę, no nie wiem, nie.
To zacznijmy od tego, który to już jest twój sezon w Lublinie?
Spróbujmy. Piąty.
Piąty sezon. Czy przez 5 lat dowiedziałeś się, co to są ciapy?
Ciapy, tak jest.
Co to są ciapy?
Klapki.
No, takie laczki po prostu, tak.
Laczki, laczki. U mnie też się mówi ciapy, więc...
O, to super, to super.
No, więc nie ma problemu.
To generalnie zaliczamy pierwsze pytanie.
Dobra.
A czy jechałeś kiedyś trajtkiem?
Trajtkiem. Czyli takim autobusem półelektrycznym, tak?
Tak, czyli trolejbusem.
Trolejbusem.
Brawo.
Jechałem.
Myślę, że zaliczamy, zaliczamy.
Dobra, jechałem, no.
Czy wiesz, kto to jest Brejdak?
Trajtkiem. Brejdak? Kurczę, żona mi mówiła, Brejdak, Brejdak. To nie jest czasami ten cebularz taki?
No niestety nie.
Nie?
Brejdak to po lubelsku brat.
Brat.
A myślę, że też już będziesz pamiętać na pewno. A jeszcze jedno takie pytanie.
Cebularze, cebularze. A na cebularze jak się mówi jakoś?
No, po prostu cebularz, tak.
Cebularz, dobra.
Natomiast jeszcze chciałbym cię zapytać, jak myślisz, czy w Lublinie jest Stare Miasto, czy Starówka?
Stare miasto.
Bardzo dobrze. Myślę, że zaliczyłeś nasz test, większość odpowiedzi poprawna. Kuba, jak przygotowania przed wylotem do Włoch, do Italii? Piękna przygoda przed wami.
Tak, piękna przygoda. Jutro dzień wolnego na regenerację szybką i w poniedziałek mamy taki krótki trening i lecimy na samolot. Potem lecimy samolotem. Więc tego czasu jest bardzo mało. No, myślę, że przed nami taki najważniejszy mecz sezonu. Marzyliśmy o tym Pucharze Challenge i powoli to stajemy przed szansą, żeby zdobyć ten puchar. Więc myślę, że tutaj nas nie trzeba dodatkowo motywować. Każdy jest świadomy, gdzie jedziemy i po co jedziemy.
Myślę, że dzisiejszy zacięty mecz tutaj w hali w Jastrzębiu to tylko przedsmak tego, co czeka nas już za niespełna miesiąc w Tauron Arenie Kraków, gdzie właśnie z drużyną z Jastrzębia, no tak jak w tamtym roku, zmierzymy się w półfinale. Mamy nadzieję, że z innym wynikiem tym razem.
Tak, no dzisiaj był bardzo wysoki poziom z jednej i z drugiej strony, ale myślę, że to nie jest najlepsza forma jednej i drugiej drużyny.
Także w kwietniu na pewno szykuje się bardzo fajny meczyk, też o Puchar Polski. Więc zobaczymy. No dzisiaj chcieliśmy ugrać przynajmniej jakiś punkcik, żeby mieć jakieś tam zapewnione to czwarte miejsce. Ale wszystko jest też w naszych rękach i myślę, że będziemy walczyć do końca. Został jeden mecz, też ważny u siebie, przed playoffami taki przedstart. Więc zobaczymy. Na razie to o tym nie myślimy, tylko skupiamy się na środowym meczu, no bo to jest dla nas teraz najważniejsze.
Dokładnie, zgadzamy się tak samo, jesteśmy z wami, będziemy wam kibicować w Italii.
Tak jest, super, cieszymy się bardzo.
Także widzimy się już niedługo, dziękujemy za wspaniałe emocje dzisiaj.
Tak jest, dzięki wielkie.
Dzięki.
Dzięki.